Dzień dobry, dobry wieczór, cześć. Witam Was bardzo serdecznie z Kanady, z Ontario, w którym mieszkam już 32 lata, a na emigracji jestem 35 lat. Moje imię jest Małgorzata Małgosia, a tutaj w Kanadzie Margaret. Jeżeli ktoś oglądał moje pierwsze wideo, to jestem w bardzo podobnym miejscu, ale tam to było bardzo takie, to taka moja życiowa historia była opowiadana, moje pierwsze wideo. Tutaj już jest to chyba 3 tygodnie później, ale mam podobną miejscówkę. Nie wiem, czy światło dobrze tutaj jest, bo słońce akurat w tą stronę świeci, ale jest bardzo zimno i wietrznie, także zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać, czy w ogóle mój mikrofon podoła temu wyzwaniu, bo naprawdę bardzo wieje i w ręce mi jest bardzo zimno. Ale nic, chciałabym dzisiaj powiedzieć o napiwkach w Kanadzie. A jeszcze chcę powiedzieć o tym, że my mamy tutaj pizzernię, taką małą pizzernię, jest to franchise, no ale ja jako że bardzo dużo, no może nie bardzo dużo teraz, ale dużo spędzam tam czasu, bardzo często jeżdżę rozwożę tą pizzę. Nie jest to częsty widok, bo nie ma chyba, ja nie spotkałam się tutaj żadnej kobiety jeszcze w moim wieku, żeby rozwoziła pizzę, no ale jak trzeba, to trzeba. I nawet muszę powiedzieć, że w tym momencie tak samo jestem na call, można tak powiedzieć, że mogą zadzwonić do mnie i będę musiała to przerwać i właśnie jechać z jakimiś, no żeby zawieźć gdzieś tą pizzę. <laughs> A i właśnie teraz też wróciłam z jednych takiego rozwożenia. My mówimy to delivery, no to wróciłam z takich deliverów i właśnie zawoziłam pizzę i muszę powiedzieć, że mając tą pizzę w samochodzie, naprawdę czułam się głodna, no ale jestem na poście przerywanym, także jeszcze nie czas na to jedzenie. Ale co chciałam powiedzieć? Te delivery, my ogólnie mamy kierowców, którzy przychodzą po południu, ale i taki, którzy przychodzą i są tam przez 2, 3, 4 czy tam 5 godzin, ale w ciągu dnia to po prostu nie opłaca się mieć kierowcę, dlatego że nie ma dużo takich deliverów, żeby rozwozić. To zależy, w ciągu tygodnia może jest 3, 4, no czasami 5. Także po prostu tylko po południu mamy takich stałych kierowców, co przychodzą, a w ciągu dnia najczęściej ja albo mój mąż rozwozi, no ale dzisiaj musi kończyć podłogę, robić u nas w domu, bo już bardzo długo trwa to i no już trzeba było to skończyć. No ale nic, chciałabym mówić o właśnie napiwkach. Tutaj muszę powiedzieć, że kultura napiwków w Kanadzie jest bardzo, bardzo rozwinięta. Tutaj Wydaje mi się, jak ktoś, ja na przykład jak jeżdżę na te moje delivery, prawda, ja jestem zadowolona z samego faktu, że ktoś od nas zamawia i często to mówię ludziom, o, nie musisz mi dawać tego tipa, czyli napiwku, ja jestem zadowolona, jestem szczęśliwa, że zamawiasz od nas, ale ludzie się czują tacy urażeni, jeżeli się nie weźmie, jeżeli on ci proponuje, chce ci dać, że ty tego nie chcesz wziąć. Także już się nauczyłam, że po prostu biorę i dziękuję i uśmiecham się i no, czuję się wdzięczna za to, że chcą jeszcze zapłacić więcej, niż ten rachunek był. Na przykład teraz zawiozłam delivery właśnie dwie pizze, to był rachunek był na 50 dolarów i ktoś mi dał 13 dolarów tipa. Czyli ja nie wiem, to było 20, ponad 20, może 20% wyszło razem, bo to było 50 i coś. Także 25% chyba. Także ludzie tutaj naprawdę uważają i szczególnie jeżeli ktoś przychodzi, jest uśmiechnięty, miły, no to te napiwki dają. To, co ja zauważyłam u nas w pracy, to jest to, że jest trochę różnica, jak ludzie dają te napiwki, jeżeli robią takie prepaid orders, czyli to są takie ordery, bo u nas ludzie nie zamawiają do nas, nie dzwonią, tylko oni zamawiają przez call center, bo my jesteśmy franchise, czyli ludzie mogą dzwonić i zamówić pizzę, albo mogą to zrobić przez internet. I jeżeli przez internet, to oni mogą prepaid, czyli mogą zapłacić i wtedy, jeżeli chcą dać jakiegoś tipa, czyli napiwka dla kierowcy, to mogą dać przez internet. No a wiadomo, a jak nie przedpłacą, to wtedy płacą kierowcy po prostu, jak przyjeżdża i przywozi pizzę, bo u nas większość orderów jest zawożonych. No niektórzy ludzie tak samo przychodzą i odbierają, ale to można powiedzieć, że jest tak 60% orderów jest zawożonych i 40% ludzi przychodzi i odbiera. No w lecie może jest trochę różnica, że więcej ludzi przychodzi, niż zawozimy, no bo ładna pogoda i ludzie są ok, żeby po prostu chodzić. W zimie po prostu jest brzydka pogoda, to ludzie wolą siedzieć w domu i zamawiać. To jaką zauważyłam różnicę, to jest taka, że jeżeli ktoś nie widzi, jaki ten serwis by miał, tak, to najczęściej te tipy czy napiwki, które dają przy tych prepaid orders, są mniejsze. No tak dolar, dwa, tak średnio, ja mówię o średnich napiwkach. A ci kierowcy, którzy jadą i po prostu pokazują jak się zachowują, czy jaki mają po prostu podejście do tego klienta, czy do, chyba klient po polsku, bo tutaj my mówimy customer, to po prostu może dostać tego tipa czy tego napiwku więcej. Często się też zdarza, że ktoś nie daje żadnego napiwku, jak robi prepaid orders, a później jak kierowca przyjeżdża, to mu da po prostu jakąś gotówkę, jakiś tam, nie wiem, zależy, no, co tam chce. Średnia, muszę powiedzieć, że średnia, jak ja sobie obliczam, bo ja robię cały bookkeeping u nas na pizzy, to ja stwierdziłam, że jest około średnia, biorąc wszystkie ordery, to na order wypada około 5-7 dolarów na każdy order przypada napiwku. No wiadomo, niektóre ordery są małe, no to ktoś da 2 dolary. Niektórzy może nic nie dadzą, ale są też takie duże ordery, że na przykład ktoś da 20-30 dolarów, jeżeli jest na przykład, no wiadomo, order taki na 100 dolarów albo i na więcej. No ale co chcę powiedzieć ogólnie? Tutaj kultura napiwków jest duża. W sensie, że ludzie uważają, że jeżeli ich nie stać, żeby pójść do restauracji, mówimy o takiej restauracji, żeby siedzieć. Jeżeli nie stać kogoś na restaurację, przepraszam, co chcę powiedzieć, jeżeli kogoś stać na restaurację, to i tak samo powinno go być stać na napiwek. Ja muszę się przyznać, że my w ogóle do restauracji nie chodzimy. Nie dlatego, że po prostu, no też nie mamy trochę czasu, ale nawet nie o to chodzi. Ale jakoś muszę powiedzieć, że ja nie jestem tutaj fanem tych restauracji wszystkich, które tutaj są, bo dość, że to wszystko naprawdę bardzo drogie jest, idzie się, czeka, to naprawdę nie smakuje mi to. Nie smakuje mi to, jak wolę sobie sama w domu zrobić i nie wiem, jakoś po prostu nie chodzimy. Jeżeli idziemy, to można powiedzieć raz, dwa razy w roku. Tak jak ostatnio byliśmy na Thanksgiving, tutaj właśnie u nas był to święto Dziękczynienia, to pojechaliśmy do Toronto i poszliśmy do Mandaryna, znaczy koło Toronto, nie do Toronto, koło Toronto do takiej miejscowości i poszliśmy do Mandaryna. To tam człowiek się naje, jak nie wiem, bo to jest ta chińska restauracja, w której jest bufet, czyli płaci się jedną cenę, to wtedy chyba myśmy płacili 25 czy 29 dolarów i można się najeść ile tylko można.
Jest bardzo dużo jedzenia, jest bardzo dobre jedzenie. Nawet nie wiem, czy nie było to 35 dolarów, no już teraz nie pamiętam. No ale około tego, no ale to się opłaca, tylko że człowiek się tak naje, że później nie może się po prostu ruszać. No to ja pamiętam, że po prostu wtedy, nie wiem, rachunek, myśmy mieli nasz rachunek, bo nas było 3 osoby, to mieliśmy ponad 100 dolarów, bo tam jeszcze coś do picia, no to daliśmy 20 dolarów napiwku, bo naprawdę ta osoba, która przychodziła, która się nami zajmowała, przychodziła, co chwilę dolewała wody, interesowała się. Także no i rzadko chodzimy, no to chcieliśmy jakoś to po prostu wynagrodzić tej osobie. No ale ta osoba to dużo tego napiwku dostała, bo myśmy płacili za nas za 3 osoby, jeszcze byli znajomi, którzy płacili za 2, oni też dali napiwek, no i moja szwagierka z dziećmi tak samo oni dawali. Także no trochę dostała ta osoba, która nas obsługiwała przy tym stoliku, no ale myśmy tam siedzieli chyba z 2 godziny. No ale co chcę powiedzieć? Ogólnie rzecz biorąc, kiedyś tutaj w Kanadzie było tak, że kelnerzy czy kelnerki, oni dostawali tą taką stawkę godzinową mniejszą niż normalna stawka obowiązywała dla wszystkich ludzi. Zmieniło się to w styczniu 2022, kiedy została wyrównana ta stawka, czyli wtedy była stawka 15 dolarów dla wszystkich pracujących, no i tak samo została wyrównana stawka dla kelnerów, że wiecie co, jest normalnie tak zimno, ręce mi zamroziły się, ale przerwałam na chwilę, żeby sprawdzić, ile właśnie do 2022 to był 12 wcześniej ten minimum wage, czyli ten minimalna stawka za godzinę była 12,55 dla kelnerów właśnie. W 2022 wyrównali to na 15 i od tego czasu już podnoszona jest tak samo dla wszystkich ta stawka. W tym momencie w Ontario my mamy 17,20 i podniesiona ona została z 16,55, które było właśnie zwiększone w 2023. Jeżeli chodzi o właśnie o tą minimum stawkę, także wydawało się, że no już teraz tak samo mają tą stawkę jak wszyscy inni, w sensie kelnerzy, to, że ta kultura napiwku się trochę zmieni, no bo już teraz mają tak jak każdy inny. No ale nie jest tak, jest dużo restauracji i to nie wiem nawet, czy to jest legalne, ale byliśmy tutaj byliśmy w górach, takich parę miesięcy temu, to jak dostaliśmy rachunek, to na rachunku już był doliczony 15% właśnie napiwek, co naprawdę nie spodobało mi się i stwierdziłam, że już nie pójdę nigdy do tej restauracji, bo to jest takie po prostu na siłę dodawanie. To powinno być, no każdy to wie zresztą, no powinno być to takie po prostu dodane w zależności od tego, jaki jest serwis. Ale co chcę powiedzieć, że mimo, że właśnie się zmieniła ta stawka i zarabiają oni przynajmniej tą minimalną, tak jak wszyscy, to jednak w Kanadzie dalej jest uznawane, że 10-20% to jest to ta ile trzeba po prostu dodać tego napiwku. Ja uważam, że jest to w porządku, jeżeli jest na przykład ten serwis taki, jak należy. Ale często wydaje mi się, że przez to, że tutaj jest taka kultura, że ludzie dają, to kelnerzy myślą, że im się to po prostu należy. I nie starają się tak bardzo, jak powinni, żeby właśnie ten napiwek dostać. Z ciekawostką jest taka, ciekawostką, którą mogę Wam powiedzieć i nie wiem, czy to jest w Polsce i tak samo w Stanach, no tego nie wiem, ale tutaj na przykład w McDonaldzie nie można dawać napiwków, nie są one przyjmowane i nie można oferować napiwków. Często oni mają takie po prostu takie małe, takie plastikowe pudełka, do których można wrzucać donacje na właśnie tego McDonalda, tą fundację, którą on ma. I tak samo u nas w Tim Hortons, to jest taka właśnie franchise taki, który ma kawę, ciastka, donacy takie i jest bardzo popularny. O Boże, jak mi jest zimno. <laughs> Bardzo zimno tutaj jest. I u nich tak samo nie można dawać napiwków i też mają właśnie tylko takie plastikowe boksy, do których można te napiwki wkładać. Wiecie co, kończę na razie, bo tak świździ, że ręka mi po prostu zamarzła. <laughs> Wiecie co? Jejku, przeszłam na drugą stronę tego jeziora. Myślałam, że będzie mniej wiało, ale to wcale nie mniej, jeszcze więcej. Dwa razy mi się ten iPad mój przewrócił, bo ja go nie nagrywam na telefonie, bo nie mam telefonu do nagrywania. Także jeszcze tylko chcę zakończyć na szybko to moje wypociny tutaj. To więc Wiadomo, że te wszystkie napiwki, które w restauracjach najczęściej, jeżeli one są płacone do kelnera, to one idą do takiej wspólnej puli i oni się dzielą po prostu z wszystkimi ludźmi, którzy tam pracują w kuchni, tacy, którzy tam, no nie wiem, którzy myją naczynia, no także te wszystkie pieniądze są dzielone później na tych wszystkich pracujących w tej restauracji. Jeszcze jedną ciekawostkę chcę powiedzieć, że tutaj w Ontario, tak jak powiedziałam, taka minimalna stawka za godzinę jest teraz 17,20, ale dla studentów, czyli dla takich, którzy mają mniej niż 18 lat, ta stawka jest 16,20. Sorry, trzymam, bo mi włosy latają naokoło. Jest 16,20 i oni mogą pracować do 28 godzin na tydzień w czasie roku szkolnego, no a jak mają wolne, no to wtedy mogą dopiero pracować tam normalne powyżej 28 godzin. Jeszcze jedną taką rzecz chcę powiedzieć, taką ciekawostkę. Jak ja tutaj przyjechałam do Kanady, to minimum taka stawka godzinowa była 6 dolarów 35. No teraz jest 17,20, no ale różnica w cenach jest kolosalna, no ale to wszędzie, to nie będę się na tym rozkminiać. No niestety musiałam się przenieść na następne miejsce, dlatego że już tak wiało, przewróciło mi ten stojak razem z tym moim iPadem. Dobrze, że się nic nie stało. Także tylko tak na zakończenie. Chciałam powiedzieć, że najwyższa taka minimalna stawka w prowincji w Kanadzie jest British Columbia i ona jest 17,40, a największa stawka w terytorium Kanady jest w Nunavut i ona jest 19. Trzeba jednak jeszcze powiedzieć bardzo ważną rzecz, że trzeba podatki płacić od tych napiwków. Po prostu chyba Revenue Canada wie, że jeżeli ktoś pracuje jako kierowca rozwożący pizzę, czy ktoś pracuje jako kelner, to musi mieć jakieś po prostu te napiwki. Czyli jakoś trzeba się z tego rozliczyć, my tak samo to musimy, my musimy to robić. Znowu wieje i mam nadzieję, że mi ta kamera nie spadnie, w sensie ten iPad. Co chciałam jeszcze powiedzieć? Ja jako, mówię już 25 lat, mamy tą pizzernię i rozwożę tą pizzę bardzo dużo, kiedyś więcej, teraz tylko czasami, bo tylko jak trzeba, ale ogólnie już nie jeżdżę jako kierowca. Jeżeli przychodzę, to robię pizzę i zajmuję się tam organizacją na pizzy i zajmuję się bookkeepingiem na pizzy, ale jeszcze tylko chcę powiedzieć, że największym moim takim napiwkiem przez te 25 lat było chyba około 90 dolarów, jak zawoziłam pizzę na jakiś taki była impreza, że dzieci grały, znaczy nie impreza, no takie zawody Piłki nożnej. I to było bardzo dużo ludzi, bardzo dużo dzieci i było bardzo duże to zamówienie. Tych pizz wtedy nie pamiętam ile, ale to było już trochę, nie wiem, parę lat temu. I cały ten order wtedy miał chyba 200-300 dolarów, już teraz nie pamiętam, no ale wiem, że pamiętam tylko, że właśnie ten mój napiwek był 90 dolarów. To był największy, jaki dostałam, ale zawsze, jeżeli dostaję takie duże napiwki, a dużo ludzi pracowało na to, żeby zrobić tę pizzę, ja zawsze się dzielę z tymi kucharzami, czy z tymi, co robią pizzę. No ci kierowcy, którzy u nas pracują, no nie mają takiego obowiązku, żeby się dzielić, także po prostu to, co dostaną, to idzie do nich. Także podsumowując, tutaj w Kanadzie nie ma obowiązku dawania napiwków, ale jest to bardzo oczekiwane. I tak jak u nas, tak samo kierowcy, którzy jeżdżą, oni po prostu już często wiedzą i nie chcą nawet jechać, no ale muszą, nie mają wyjścia, jechać do takich klientów, którzy wiedzą, że nie dają dobrych napiwków, a wiedzą, którzy klienci dają i chcieliby tam jeździć, no ale u nas jest po prostu po kolei, jak kto przyjeżdża, wtedy ten kierowca wyjeżdża. No ale oni po prostu wiedzą i jest taka tradycja, że niektórzy ci klienci dają, a są tacy, którzy nie dają. Ale dla mnie to nie, właściwie, no dla mnie nie jest to aż tak bardzo ważne. Dla mnie jest ważne, żeby po prostu ludzie zamawiali, no bo my z tego robimy pieniądze. No ale bardzo ważne jest to dla kierowców. Także kończąc już, bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Dziękuję za słuchanie. Jeżeli już dotrwaliście do końca tego filmiku, bardzo proszę Was, przynajmniej o serduszko, napiszcie cokolwiek. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja się bardzo cieszę, jak ktoś mi cokolwiek zostawi, że podobało się albo że oglądnął. No ja dopiero tutaj zaczynam i bardzo, bardzo mi ten YouTube pomaga, żeby przejść przez tą żałobę, w której jestem teraz po odejściu syna. Także bardzo, bardzo dziękuję, żeście wysłuchali. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobranoc, do widzenia, bye. I robię znowu to serduszko, które czasami mi wychodzi, czasami nie. Trzymajcie się cieplutko. No, pa, pa.